Dzień dobry, witam na konferencji prasowej po zakończonym spotkaniu S W D Wodzisław Śląski U K S Trójka Weronika Staszkówka-Jelna w dniu dzisiejszym zakończone zwycięstwem Wodzisławianek wynikiem trzy do dwóch. Z nami jest trener Michał Goralczyk, Magdalena Dragunowicz, Anita Romuzga oraz trener Wojciech Mróz. Na początku proszę trenera Wojciecha Mroza o opinię o meczu.
No, przede wszystkim gratuluję drużynie gospodarzy zwycięstwa. Nie ukrywam, że my jesteśmy mocno sfrustrowani po tym meczu, ponieważ w mojej ocenie nie zasłużyliśmy na porażkę. Byliśmy zespołem równorzędnym, a wydaje mi się, że sytuacji stuprocentowych stworzyliśmy sobie więcej, no ale to już nie problem gospodarzy, tylko nasz, że tych sytuacji nie wykorzystujemy. Również wydaje mi się, choć, choć muszę to zobaczyć na spokojnie, że, że pierwsza bramka była zdobyta dla drużyny gospodarzy z ewidentnego spalonego, no ale generalnie piłka kobieca charakteryzuje się tym, że ilość błędów sędziowskich na poziomie pierwszej ligi jest w mojej ocenie za duża zdecydowanie. Ale tak jak mówię, jeszcze raz gratuluję gospodarzom zwycięstwa i życzę powodzenia w kolejnych meczach.
Trenerze, powtarza się wynik trzy dwa dla drużyny z Wodzisławia Śląskiego. Są to ciężkie mecze z Wodzisławiankami, jeśli chodzi o te rozgrywki pierwszej ligi?
No można powiedzieć, że Jelna i Wodzisław to taki odwieczny rywal. Rywalizujemy na trawie od kilku lat, również na hali. Są to bardzo ciężkie mecze, natomiast, natomiast są to na pewno mecze na takim fajnym poziomie sportowym i na dobrym poziomie emocjonalnym, więc, więc myślę, że to są mecze, które dobrze się ogląda, pada w nich dużo bramek i są bardzo ciekawe.
Poproszę również trenera Michała Goralczyka o opinię na temat dzisiejszego spotkania.
Dzień dobry. No, ja muszę powiedzieć, że największym wyzwaniem dla nas było przystąpienie do tego meczu, ponieważ gdzieś cały tydzień zmagaliśmy się z epidemią grypy, do tego doszły kontuzje, więc dużym wyzwaniem było skompletowanie składu na dzisiejszy mecz. Aczkolwiek no, tutaj ode mnie duży ukłon dla dziewczyn, ponieważ dzisiaj zostawiły duże serducho na trawie i właśnie tym serduchem dzisiaj wygraliśmy to spotkanie.
Można powiedzieć, trenerze, że dzisiaj udany debiut trenerski w Wodzisławiu Śląskim według pana?
No na pewno wynik satysfakcjonujący dla nas. Oczywiście każde zwycięstwo cieszy. Natomiast no, nie da się ukryć, że gdzieś początek meczu nie był po naszej myśli i tutaj tylko dzięki wspaniałej postawie Beaty Rydlewskiej utrzymywał się wynik zero do zera. Natomiast no, Oczywiście, tak jak powiedziałem, no, zwycięstwo cieszy. Drużyna z Jelnej bardzo wysoko nam dzisiaj zawiesiła poprzeczkę. No, na szczęście gdzieś udało się nam dzisiaj zwyciężyć i zwycięstwo na pewno cieszy.
Anita, tak na początek, jak ocenisz dzisiaj swoje, swoją grę? Według Ciebie było dobrze, czy jednak czegoś zabrakło?
Czy ogólnie jestem zadowolona, ale niektóre decyzje mogły być lepsze, ale przede wszystkim chcę podziękować tutaj wszystkim dziewczynom za walkę do końca. Jestem dumna, że pokazałyśmy jednak ten wysoki poziom i niestety ta skuteczność nas zawiodła.
Właśnie, czy największym mankamentem waszej gry ogólnie jest skuteczność według Ciebie?
Myślę, że to ma duży wpływ na naszą grę, bo gdybyśmy wykorzystywały te sytuacje, myślę, że inaczej by się potoczyły losy wielu meczy i myślę, że to jest główny punkt do poprawy, aby w następnych meczach było lepiej.
Magda, przechodząc już do Twojej osoby, na początku gra obronna według Ciebie, dzisiaj dwie bramki stracone, czego tutaj brakowało, jeśli chodzi o ten mecz?
No ogólnie to brakowało skupienia przede wszystkim. To też ogólnie gramy w nowym ustawieniu. To też w sumie nasza... Dzięki trenerowi zaczęłyśmy grać czwórką w obronie, no i tak troszkę ciężko było. Niektóre zawodniczki nie potrafiły w sumie zawężać, ale to dopiero się uczą, bo wchodzą do seniorskiej ligi.
Według Ciebie to był dobry prognostyk na przyszłość, ten dzisiejszy mecz, na przyszłe mecze z Rekordem, a także kolejne spotkania w pierwszej lidze?
No, wydaje mi się, że będziemy pracować nad y, naszą grą. No i zobaczymy, co będzie w późniejszych meczach.
To dziękuję bardzo za udział w konferencji, życzę obydwu drużynom powodzenia w następnych spotkaniach.